Agnieszka Kaczorowska grozi pozwem TV Republika. Jest komentarz Rafała Patyry. Agnieszka Kaczorowska podjęła kroki prawne przeciwko telewizji Republika oraz dziennikarzowi Rafałowi Patyrze. Powodem jest kontrowersyjny komentarz, który padł na antenie programu Wstajemy. Patyra porównał Kaczorowską do seryjnego mordercy, co wywołało oburzenie celebrytki. Do incydentu doszło podczas segmentu Wtoreczek Ploteczek, w którym prowadzący Anna Popek, Natalia Rzeźniczak i Rafał Patyra omawiali relacje Kaczorowskiej z aktorem Marcinem Rogacewiczem oraz spekulowali na temat ich udziału w nowej edycji Tańca z Gwiazdami. W pewnym momencie Patyra pozwolił sobie na osobliwy żart. Agnieszka jest kimś na kształt seryjnego mordercy, jeśli chodzi o serca męskie i przy okazji małżeństwa też, powiedział na antenie. Agnieszka Kaczorowska zrobiła furorę na ramówce Polsatu. Hit, gdzie udała się tuż po niej. Agnieszka Kaczorowska grozi pozwem TV Republika. Jest komentarz Rafała Patyry. Te słowa nie zostały dobrze przyjęte przez Kaczorowską, która zdecydowała się na stanowczą reakcję. Jak informuje portal blaskonline.pl, Agnieszka Kaczorowska wystosowała przedsądowe wezwanie do telewizji Republika oraz Rafała Patyry, oskarżając ich o naruszenie jej dóbr osobistych. W dokumencie zawarto konkretne żądania. Usunięcie nagrania z programu ze wszystkich kanałów dystrybucji. Publiczne przeprosiny, zarówno pisemne, jak i wyemitowane na antenie stacji. Wpłatę 10 tysięcy złotych na rzecz Fundacji Żywi jako formę zadośćuczynienia. Kaczorowska dała obu stronom 7 dni na spełnienie tych warunków. W przeciwnym razie zapowiedziała skierowanie sprawy do sądu. Rafał Patyra, który znalazł się w centrum sporu, odniósł się do sytuacji w rozmowie z portalem blaskonline.pl. Jego komentarz może dodatkowo zaostrzyć konflikt. Nie znam osobiście pani Agnieszki Kaczorowskiej, ale wcale przez to nie czuję się bezpieczniejszy. Wręcz przeciwnie, przecież właśnie dołączyłem do listy męskich ofiar bezwzględnej tancerki. Kiedy odebrałem i przeczytałem wezwanie, umarłem ze śmiechu. No i pani Agnieszka ma mnie teraz na sumieniu, ironizował Patyra.